Jestem Mati, a dziś krótki, szybki, mały temat. Fagata po raz kolejny okazała się być sztuczna. Nie chodzi mi o wygląd, żebyście mnie źle nie zrozumieli.
Czyli dziewczyna ta, Zeba, kojarzę, no. Pamiętacie Zeba?
O wyglądzie i powiększeniu pośladków rozmawialiśmy już jakiś czas temu. Chodzi o jej sztuczność względem widzów i internetowych przyjaźni. Przyjaźnie influencerów są sztuczne?
Aha, aha.
Niemożliwe.
I przysięgam, że nigdy,
Linet nie ma już, nie ma.
nigdy nie sądziłam, że coś takiego mi się przydarzy.
Pudło.
Chyba, Mati, ale może jakieś wytłumaczenie? Coś, co się działo wcześniej?
Dokładnie, o co chodzi, Mati? Dziękuję ci ślicznie. Możesz wytłumaczyć, nie musisz mówić, że co oczekujemy.
Cośkolwiek, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi. Właśnie początek tej całej historii. A jeszcze większe wprowadzenie.
No, powiedz, powiedz, no.
Fagata to jest była dziewczyna Stu, który kiedyś był popularny.
Obecna dziewczyna Friza.
Natomiast Masza to jest jej koleżanka. Spokojnie, ja wiem, koleżanki się pokłóciły. Jeszcze zobaczycie. Nic nie wiemy i nagle na ekran wlatuje nam dziewczyna z rozwaloną twarzą. Przecież tak się zaczynają najlepsze filmy.
Jebaniec. Musiał, musiał, musiał. Już zacząłem mieć nadzieję. Już zacząłem myśleć, że Mati się rozwija, jego content się zmienia, wchodzi poziom wyżej, stanie się normalnym kanałem komentarzy, ale jednak kurwa nie.
Dostajesz kopniaka z powrotem od Jasona Stathama i sam musisz ogarnąć, kto jest dobry, a kto zły w tym filmie.
Po prostu nigdy. Przysięgam, że nigdy.
Widzicie? Puzzle same zaczynają się układać.
O chuj chodzi.
Jeśli macie taką przyjaciółkę, za którą się zawsze wstawiacie, z którą zawsze jest serio fajnie,
Ta drama jest śmieszna bardzo. Ja widzę uczestniczka Fagatę. Ja już wiem, że ta drama będzie... Ja wiem, że ta drama wykręca, ale jest tego warta, żeby się dowiedzieć, o jaki absurd tutaj chodzi.
to informuję was, że kiedy przyjdzie pora, żeby za was się wstawić, to jednak to nie
Czemu jest zamazane? Być może zgłosiła mu film o prywatność i musiał zamazać jej twarz.
wypali.
To jest możliwe.
Nie chcę zgrywać mądrali, ale wystarczyło zobaczyć, jak niesztucznie Fagata zachowała się podczas całej dramy ze Stu
Nie mam siły. Serio, ostatnio było u mnie tak źle. Byłam w szpitalu, to
Dobrze, że Mikuś tutaj pilnuje porządku. Nie płaczewka. 6, Mikuś 9.
powodu to nie...
oraz całej dramy z kamerzystą.
Bo ma rozwaloną twarz, dlatego?
Kochani, jeżeli zobaczycie mnie w chociaż jeszcze jednym filmie Kamusia, to wiecie, że te filmy były ustawione.
O!
Ja nie wyraziłam zgody na to, żeby były w ogóle publikowane i zostałam oszukana.
A no właśnie, bo ona jest jeszcze byłą kamerzystą.
Zebo jej coś zrobił, pewnie tak, Woldi.
No to teraz już macie pełny opis
A ja wiem, czemu mi się tego pierdzieli internet, bo tego Fortnite ściągam. Nie wiem, kurwa, na chuj w sumie. Przecież o 20 mamy trening. Jebać tego Fortnite innym razem.
O 20 mamy trening, znajdziemy sobie 50 minut kontentu. Pójdziemy w uniwersum Darmana i tyle. Albo w uniwersum jakieś inne śmieszne. W uniwersum na przykład co tam u hajsowników Gimpera.
Z postaci.
Nie wypali, kochani.
Albo zobaczę, czy Yoshi wrzucił film, jak mi daje kasę.
Jednak grucha nie. Bo ogólnie mega złe uczucie jest, jak jesteście zdradzeni tylko przez na przykład nawet przyjaciółkę albo tylko przez chłopaka, a na przykład ja jestem zdradzona i przez tą, i przez tą osobę i jest mi tak źle i po prostu serio jest mi tak
Z widzami składziki. Nie, nie, nie.
Jezu, ale to
przykro.
Że aż dodałem sobie filtr diabełka, żeby moja wypowiedź była bardziej
jak to? Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Zahashi.
szczera.
5 złotych.
Przepraszam, ale ja po prostu nie mogę traktować poważnie kogoś, kto nie potrafi zebrać swoich myśli i opowiedzieć całej historii następnego dnia, tylko robi to wszystko, gdy nic nie wie i nic nie może więcej powiedzieć i daje sobie jeszcze filtr z Instagrama.
youtube.com niedźwiedzie AUU niedźwiedzie AUU.
Serio, o co chodzi z tymi filtrami? Ja wiem, że niektóre
Dobra, Mati, o chuj chodzi. Czy możesz mniej pierdolenia, a więcej po prostu konkretu, bo już one pierdolą wystarczająco. Już wystarczy, że od nich się nie da dowiedzieć i zrozumieć, o co im... One same nie wiedzą, o co im chodzi. To jeszcze
Chciałam tego nagrywać, ale jest mi po
Ale...
potrzebuję wsparcia.
prostu tak źle, że I can't.
O proszę, I don't wanna, but I have to oglądać to.
Ogólnie moja przyjaciółka powiedziała, że jest przyjaciółka, zawołała na mnie karetkę, żeby, wiecie, jakby dyskredytować moje słowa, ale spokojnie, byłam zaświadczenie
Ja pierdolę, ta Masza, w sensie, ja wiem, że to jest filtr, ale oni nie wyglądają jak prawdziwi ludzie. To wygląda, jakby to maszyny zyskały świadomość, założyły ludzką skórę, ale coś się popierdoliło w tych przewodach.
od karetki, że wszystko ze mną spoko.
A teraz już wszystko w porządku? <laughs> Sorki, jeśli ktoś spodziewa się jakiegoś poważnego odcinka o tej całej dramie, natomiast osoby, które przyszły tu pośmiać się, to rozgośćcie się, proszę bardzo.
Agata wezwała karetkę dlatego, żeby mnie upokorzyć i jakby, wiecie, żeby dyskredytować,
<laughs> O kurwa, wezwała karetkę, żeby mnie upokorzyć. To jest nowy poziom upokorzenia, co nie? Ja pierdzielę. Wyobraźcie sobie, jedziecie sobie na motocyklu, bo sobie wybraliście, że w sumie fajnie byłoby zakończyć życie przed 40. No to jedziecie sobie na motocyklu, wypierdzieliliście się, co nie? I podchodzi tutaj właśnie podchodzi tutaj Fagata i mówi, pora na ostateczne poniżenie. Wyciąga swój telefon i dzwoni po karetkę. Ty, byście się potem nie pozbierali, widzowie. Już lepiej było się wykrwawić, niż tak być poniżonym, jak zadzwonić po pogotowie.
żeby po prostu, żeby mnie postawić w złym świetle, żeby mnie postawić w złym świetle, nie dlatego, że się martwiła, także beso.
Kurwa mać.
O proszę, nie wiedziałem, że wśród influencerów mamy takich poliglotów. Tutaj I can't, tutaj Besow, czekam jeszcze na
Czekaj, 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 weź ty poglądaj sobie, to jest taka znana influencerka, się nazywa ta z Teamu X, tylko nie wiem, czy z nowego, czy starego. Ona też tak mówi, będzie się bić. To chyba ta.
francuskie merci i włoskie arrivederci. Arrivederci, arrivederci. A tak poza śmieszkowaniem to
Siema, Alien.
Dziękuję użytkownikowi Zailax za moją subskrypcję w prezencie.
Zauważyliście, że coraz więcej influencerów nie potrafi się
Alien, ile masz jeszcze tego?
Ałałałałała uałałałała mmmmm mi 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 777 miliardów 777 milionów 777 tysięcy 777 la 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 eza eza eza.
Ile masz jeszcze lat kajdany na nadgarstkach Facebooku? Ile masz jeszcze kajdanki facebookowe założone?
wysłowić, albo zaproszenia z jakichś innych języków, albo nieustanne powtarzanie jakby i po prostu. Jeszcze 5-10 lat, a influencerzy zaczną używać wyrazów dźwiękonaśladowczych. Historia języka zatoczy koło i wszyscy zaraz będziemy
Przecież podał liczbę. <laughs> W sumie prawda.
porozumiewać się jęcząc jak ranne jelenie.
W sumie prawda. Nie wiem, ale patrząc na to, jak umieram, niedługo się widzimy na fioletowej. Na fioletowej, w sensie, że w zaświatach fioletowych. To jak chcesz, Alien, wiesz co? Jest taki cudowny duet. Jak się umiera, to musi znaleźć kogoś innego, kto umiera, żeby razem albo się ożywić, albo tym bardziej umrzeć. O!
Najlepsze, że ja widziałam, jak ona z księciem nagrywała to, że wchodzę do karetki. I wcale się nie martwili, tylko wiecie, specjalnie nagrywali, żeby mieć w razie co dowody, że jestem po prostu pierdolona.
A taka nie jesteś. Zgadłem.
Ale no, spoko, bo mam zaświadczenie dosłownie mam po prostu na kartce, że wszystko ze mną git.
Więc skoro sama Masza wiedziała, że nie jest pod wpływem środków odurzających i wiedziała, że nie jest pierdol, no to czego miała się wstydzić?
Oczywiście Agata jak zawsze robi z siebie ofiarę i mówi, że jak wytrzeźwieje, to pożałuje. Kochani, wezwała ona karetkę dlatego, żeby się ze mnie pośmiać.
O chuj tu chodzi! Jezu, ale ci ludzie są spierdoleni. W sensie... Jestem naprawdę ciekawy, o chuj tu chodzi. Ja wiem, że nikogo to nie obchodzi, ale mnie ciekawi, o chuj tu chodzi. I jestem z każdą kolejną sekundą coraz bardziej zaskoczony, jak bardziej nie wiadomo.
Zaczęła nagrywać to, jak
Nadal mnie rozpierdala argument z wezwała karetkę, żeby mnie poniżyć. To jest jakaś inna gęstość.
wchodzę do karetki, specjalnie, żeby mnie upokorzyć, to jest raz.
Mamy drugą minutę, czwartą część wypowiedzi, a już 4 razy słyszałem to, że Fagata wezwała karetkę tylko po to, żeby pośmiać się z...
Mam rozwaloną skroń, dlatego że jak wychodziłaś, po prostu pierdolnęłaś mnie drzwiami.
Aha, no to się wszystko wyjaśniło. Nikt jej nie pobił, tylko została pierdolona.
Serio, każdemu czwartej w nocy i muszę wracać w środku nocy w pociągu do Warszawy.
A akurat coś nie wie, coś...
Thanks, baby girl.
Żegam już tym językiem.
Nieskładne, bardzo złe PR-owo i po prostu jakby no niefajne, ale ja tego nie usunę, bo nie, bo jakby mam dość tego.
Jak dobrze, że Zebo się zadaje z takimi osobami. Trzyma się przynajmniej w dobrowym towarzystwie.
Patrzę jak Agata, że <laughs> nie mogę tego dodać, bo nie będę miała współpracy na Instagramie. Jakby serio, mam to już w dupie.
Okej, a potem
Naprawdę nie odzywam się dlatego, że nie chcę źle mówić na osobę, którą
Dobra, chuj, nie wiem, o co chodzi. Nie da się, widzowie. 6 minuta 50 sekunda, ja nadal nie wiem, o co chodzi.